Czołem ludziska! Czas na przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na Staszku i Graszku w przyszłym tygodniu. Właśnie mija rok, od kiedy powstał pierwszy przegląd tygodnia, a do tego zbliżają się święta. Mam dla was z tej okazji mały prezent, ale po kolei. Jeśli chodzi o bieżące serie, nic się nie zmienia. Będziemy próbować po raz trzeci zmierzyć się z niebezpieczeństwami czyhającymi na każdym z zakamarków Don't Starve Shipwrecked. Oprócz tego budujemy kolejne więzienie w Prison Architect i sprawdzamy, czy uda nam się zapanować nad tłumem więźniów. Może uda nam się uciec w The Escapist Duct Tapes Are Forever. Wypadałoby, w końcu zbliża się zaporowy dzień trzynasty. Poza harmonogramem będę też wrzucał kolejne odcinki z Undertale. A ogólnie to chyba pierwszy taki moment w dziejach tego kanału, kiedy harmonogram nie zmienia się prawie w ogóle przez cały miesiąc. I nie ukrywam, że trochę mnie to tłamsi, biorąc pod uwagę to wszystko, co czeka w kolejce. A jeszcze przecież Steam może zrobić zimową wyprzedaż. Przejdźmy jednak do coniedzielnej grankiety. Tym razem też będzie ona nietypowa, a składa się z dwóch pytań. Pierwsze dotyczy jak zwykle odcinka na następną niedzielę, jednak tym razem wybieracie spośród wszystkich tych gier, które miały już swój odcinek niedzielny. Ciekaw jestem, która gra cieszy się największym powodzeniem. Drugie dotyczy nowej serii, ale pochodzącej z archiwum kanału. Innymi słowy, wybieracie, do której gry z tych, które już kiedyś ogrywałem, wrócimy. Taki mój mały prezent gwiazdkowy. Link do ankiety znajdziecie w opisie pod filmem, jak również w harmonogramie na w w w kropka staszek igraszek kropka p l. Świąteczny klimat, a więc i świąteczne pytanie tygodnia, które brzmi: jaka gra znaleziona pod choinką jako prezent byłaby dla ciebie gorsza od rózgi? <laughs> Czyli innymi słowy, jakiej gry w życiu nie chcielibyście dostać? Dajcie znać w komentarzach. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie, że nowy odcinek pojawia się codziennie o szesnastej. Wszystkie gry razem z harmonogramem możecie podejrzeć na stronie w w w kropka staszek igraszek kropka p l, a najważniejsze aktualności znajdziecie na fejsie. Ode mnie jak zawsze wielka piona, trzymajcie się i oczywiście wesołych świąt!